Ten za W P ubity jest. Co to było, kurwa?
Buongiorno! Buongiorno, buongiorno widzowie. Witamy serdecznie w czwartym, w czwartym już! O kurde! Witamy was serdecznie w czwartym odcinku serii Przegrajcie z nami w Counter-Strike dwa.
<laughs>
<laughs> Przywitaj się ładnie.
Dzień dobry.
<laughs> Jak to było? P N... E, o Boże. A czego się tutaj nie toleruje? Może was zapytam? Kurestwa się nie toleruje.
Królestwa.
Gdzie byś teraz chciał pograć? Na jakiej mapie? Zdradź mi tą twoją słodką tajemnicę. Ja chyba wiem.
To jest bardzo dobre pytanie.
Ja chyba wiem. Zaczyna się na N, kończy na U K.
No, no. <laughs> Możemy zagrać na Nuku, możemy zagrać na Nuku i możemy zagrać jeszcze na Nuku.
Aha. No, w sumie ja bym sobie Nuka zagrał z chęcią. Oni to wszystko robili, bo to był dla nich fan. Dobra, to banujemy Rhina, to The Dusta, bo był. O kurde.
No, jestem ciekaw.
Overpasty. Jest fajny. Nuk będzie. Jest. Masz.
I o to chodzi. Gramy C T.
C T? Dobra. Mamy to. Mamy to. <laughs> I ci wygięło cię. <laughs> Wygięło cię jak. Kurwa, jakie oni niki mają fajne. Boga. Kombici. Janusz Dariusz. Coś czuję, że to będzie nasz, nie? Nasz, nasz, nasza runda to będzie, w sensie nas, nasz, me-, nasz mecz.
O, mamy ruskich.
Dobra, radę tam. Co mnie zblokowałeś?
Z bara. Proszę ten. To jest paka.
Szpaga, dobra. Pilnujemy teraz. Pięknie. Kurde. Ani jednego strzału nie oddałem w tej rundzie, ale jestem nobem.
Hmm.
To było przykre. Czy ty mnie nazwałeś... Czy, czy ty przyznajesz, że jestem nobem?
Cóż, no. Nie, absolutnie. Ja jestem dużo gorszy. <laughs>
<laughs> Masz, masz szczęście.
Ale, ale zdarzają się przebłyski.
<laughs> A, kurde. Zero skilla nie mam, nie? Moja porażka.
No nic.
Poka?
Jest dobrze, jest dobrze. Oby tak dalej.
Jest bardzo dobrze.
Ogień, kurwa!
<laughs> Gdzie on się schował ten ostatni gość? Pięknie. Jest, gonię cię w końcu. Co on tam się swojego zabił? Widzisz ich gdzieś?
Pięknie. Do zera z nimi, do zera.
Dobrze. Myślisz, że nam się uda?
Tego nam życzę.
Tego nam życzę. <laughs> No akurat to twoja runda, to mówiłem ci, że to będzie twój mecz.
Gdzieś został.
Może tam gdzieś za, za tym czerwonym kontenerem, o właśnie. O.
Telefon.
To jakiś tam gość się u nich chyba złączył z gry. Rok. <laughs> O!
O, nieźle.
<laughs> Poddali się.
No to widzowie, to by było na tyle.
Dziękujemy.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Dobra, dawaj, jeszcze jednego trzeba zagrać, bo to... Ale to jest, to jest, to, to jest fun, tak? Fun.
Ty, chyba będzie Inferno. A może Overpass.
No.
Uuu.
O kurde, coś nowego.
O, o.
Fajnie, to mi się podoba. No proszę.
No ja się przyznam szczerze, że grałem tylko raz w życiu na tej mapie. <laughs>
Eee.
Dobra, potraktujmy to jako skrzydło. Grajmy razem. <laughs>
Lecimy do B. Kogo nie widziałem. No dobra.
No to co?
<clears throat> Zaczynamy, zaczynamy.
Lecimy na agresywnie. Biorę digla.
O, o, proszę bardzo. Kurde. O Jezus. Zrobisz to, Maty, wierzę w ciebie. O, był tam, był tam. O Boże. Oj. Oje.
O,
<laughs> Grajmy, jak?
ale...
Jak to było? Jak, jak to było? <laughs>
Mm. Wylałem piciu.
A, gramy i chlamy.
A, gramy i chlamy. No właśnie, widzowie. Pytanko. A może trochę za bardzo się rządzę, bo to nie mój kanał, ale ja bym się z chęcią napił i pograł.
<laughs>
Co myślicie o tym?
Przegrajmy, jo.
A chlamy i gramy.
Chlamy i gramy. Weź się skup lepiej, jo? Z tym diklem, kurde.
Japa.
Ja mam pakę, mam, nie? Widziałeś?
Ale mi go ściągnąłeś, ty.
Cisz to... O, jest, małem.
Plantuj, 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 plantuj.
Cicho, pilnuj mnie! O!
Plantuj. Uwaga, dwóch, dwóch na ciebie naciera. Po lewej?
Kurde, to jest właśnie to.
Dobrze.
Plantuj, plantuj i się mogłem skupić. Jak miałem plantować, jak tu było dwóch ich?
Szybko, kurwa, szybko. <laughs> M K, M K, on szybko M K, kurwa, chciał wziąć.
<laughs>
M K.
No to jest taktyk. Ja tam z, z Glockiem będę latał.
No tik-tak.
Uwaga, wychodzi bania, patrz. O.
Zdąży.
Pato, pato, patera.
Kurde, blisko.
Ale po co, po co, po co?
Ale blisko, nie?
Szkoda.
Na wyczekanie wziąć, nie? Spanikował. Spanikował.
Poczuł krew, wiesz jak to jest.
Eee, idę mida.
Idę ze skaucikiem.
Idę, idę mida.
Ja też.
Idę mida, robię na lewo na Donata i wybiega na, na spaką. I plantuję. I rozpierdalamy tą, tą grę.
Ja wyszedłem i bania.
O kurde. No i co, ja mam dziesięć H P teraz i co? Ja wyjdę, to zginę zaraz.
Leć, jolo.
<laughs> O, o Boże.
O Boże.
Aj, kurde, szkoda.
No, kurde, ale nie fart.
Mhm. A wiesz co? Ja zagram sobie eko. Jest tam, cofaj, cofaj, cofaj.
W życiu. No kurwa, nikt nie pilnuje tu. Ten za W P ubity jest. Co to było, kurwa?
Weź to.
Pięknie.
Easy peasy.
I dawaj, leć, leć na, leć na, oni tam są z paką. Po cichutku, po cichutku. Może komuś zrobisz plecy.
Ciu.
Może będziesz pierdolonym ninją. A może dostaniesz bania jak taka cipka.
Się okaże.
To by sobie...
Ciu, ciu, ciu. Cicho słyszałem go gdzieś. Cicho słyszałem, kurde. O, tam był. Jedziemy z tematem teraz już.
Chodź ze mną.
Idziesz na?
Plan. Nie, na B. O.
Wejdziesz?
Weź, weź pilnuj tu.
Co tu mam pilnować?
Tu pilnuj, tu.
Już mi kurwa sp...
No i chuj.
spingoło nieźle, ty.
No nie znam tej mapy.
O kurde. No.
Dawaj Polaka w niego, Polaka. Tu plecy, nie? <laughs> Boże, ale tam jeszcze jeden chyba jest.
Hmm? Dwóch było, wiem. Tu jest. Patrz teraz. O kurde. To za nie fart.
Ale warto.
Fart, nie fart.
Ty, a weź mi to ma W P, co?
Czekaj. To, biegajcie, a nie się patrzycie.
Jezu, no wiedziałem, że tak będzie. O.
O kurwa mać, plecy. Podwójne plecy.
O je.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
Już padłem.
Gdzieś.
O. Pięknie.
Jest. Pięknie, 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 pięknie.
Pięknie, pięknie. trzy trzy.
Dobra, sam, sam sobie kupię A W P i lecimy na, lecimy na A. Ja sobie zostanę z tyłu, będę ubezpieczał plecy.
Mhm. Szuka komu dać pakę, o.
Nie, to jest przerąbane, jak mapy nie znasz, naprawdę.
Już znasz przecież, już poznałeś, czy nie?
No, ale wiesz, takie zakamarki czy coś.
A co on zrobił, ty? On mnie nie widział?
I
<laughs> Koło mnie przebiegł, ty.
O nie. <laughs>
<laughs> Koło mnie normalnie przebiegł. Co za gość. Ty weź się postaraj, o. <laughs> jeden sześć. To jest właśnie twoja seria.
Ale...
Gramy i chlamy.
<laughs>
<laughs> Meefjuu. Kurde. Blisko. Oj, prawie go miałeś. <laughs> Tak, gramy jednego mniej. Boże święty. Mógłbym spojrzał, mógłbym tą grę spauzować, ale czy Matias jest, czy go nie ma, to i tak są takie same szanse. <laughs>
Mamy gnoju jebane. Mama K.
O kurde, zawsze zapomnę, że tu jest to okno. O, jest Meefjuu. O Boże. Kule w kosmos.
Ty.
Zawsze jak strzelasz takimi serwikami tam po pięć sześć strzał, to wceluj w nogi, nie? To wtedy ten nożyk będzie na korpus wtedy strzelał.
A wiesz, zobacz, trochę go obiłem, mam asystę.
Był tam, był tam. A, kurde. Dobra, mamy to. Kurde, ładnie. sześć trzy. O. Chyba idę teraz na B.
Ja też. Idę razem z tobą. Ty. Yy, gówno.
Co? A jest.
<laughs>
Co za gość. Plantuj, gościu. Malinowy. O kurde, ja się go przestraszyłem. Nie widziałem go w ogóle. Tam, tam jest, no. Tam. Jak tego nie zrobicie, nie?
Dobra. Udało się. Jestem pierwszy. Mam jeden punkt więcej od znaka zapytania.
<laughs>
Znaku zapytania.
Ale mi nie idzie naprawdę, ale to nic.
<laughs> Grunt, żeby... <laughs> Dlatego mówię, czy, czy ty pójdziesz siku, czy nie pójdziesz. <laughs>
<laughs>
Leci, Meefjuu. Leci. Boże, Mati idą od B. Co tam na B? Słyszę ich. Pięknie.
No i nic nie muszę robić.
Jedziemy z tematem. Dobrze jest. osiem trzy.
dwa osiem. Ale, ale żenada naprawdę. No ale no mówię no. Kurde. Czy może moja taktyka jest zła? Czy może...
Dobrze jest. Plantuję na B.
Mhm.
Mamy to.
<clears throat> Jest.
Bicie fa.
O, yeah.
dziewięć trzy.
trzy osiem. <laughs>
Oh my god. Dobra, jeden, jeden na B. Idziesz ze mną na B?
Jeden na B.
Dawaj. Wszyscy poszli, dobra, jeden na... O. Wszyscy?
No, dużo ich tam jest, no. Paka jest na B. Bity jeden. Ale bonia.
Hmm? Uratował mnie. Dobrze, mamy to. Dobra, idę A. dziesięć trzy. Chyba będzie ranga.
No ciekawe jaką rangę dostaniesz.
Hmm? Czas pokaże, czas pokaże. No na pewno, na pewno, czas pokaże. Zobaczymy, zobaczymy.
No kurwa dostał banie, nie? Tam idzie.
O kurde. Kurde. Ale się kurwa zblokowałem przez ścianę. Kochani, pamiętajcie, pijcie wodę. Pięknie.
Ej, mi kurwa pokazuje, że nie, nie strzeliłem w ogóle. Nic.
Da sobie trzy kile z digla, nie? Widziałeś?
Nieźle.
Kurde, mi coś ściało, lol. Kurde, jak mi ściało, jak wyleciał. Nice, jeden na pewno. O, ma skupienie... Ma skupienie sto procent. Blisko. Opóźniona reakcja w wyniku spożycia napoju alkoholowego.
Pijcie wodę.
<laughs> O, jaka luneta! <laughs> Kurwa.
<laughs>
Mamy to.
Nie chuj, nie uważam tego za dobrej gry, <laughs> ale liczy się tylko zwycięstwo.
No nie.
<laughs>
Mamy. O kurde, trzy i pół tysiąca mam.
O, ładnie.
A ty, a ty trzy sześćset. Dobrze, kochani, także bardzo dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka.
Jest już późno.
Hajku.
Gwiazdy i księżyc <laughs> zachodzą.
Ha. <laughs> Hajku, lulku.
Zaraz będzie słońce wstawać.
Dobra, trzymajcie się.
To jest dwudziesta trzecia dwadzieścia pięć, ale mamy trzydzieści lat. Dzieci i w drodze dzieci.
No dobra, musimy zakończyć te smęty i, te, i tą grę, która, która kuje mocno w oczy. <laughs> Pamiętajcie, pijcie wodę.
I pić wodę, tak jak teraz ja.
Dobra, trzymajcie się, jeżeli wam się podobało, to wiecie co robić. Mamy nadzieję, że tak. I do następnego odcinka.
Do widzenia, pa pa.
Pa, pa.